Internetowe znajomości nie są złe. Sam mam ich kilka, a jeszcze parę lat temu były one o wiele ważniejsze niż znajomości w rzeczywistości, których prawie w ogóle nie miałem. Prowadziłem nawet przyjaźnie, miałem nawet jednego zaufanego przyjaciela, nawet była jakaś miłość, czy to było tylko zakochanie. Ale czy można znaleźć miłość przez internet? Jak najbardziej można, ale już prowadzenie miłości w internecie jest po prostu nieporozumieniem. Pewnie sporo z Was przebywa w internecie, no chociażby ogląda mnie tutaj na YouTubie. Z pewnością wiele z Was po prostu dużo pisze z różnymi znajomymi i są to niekoniecznie znajomi z Waszej rzeczywistości, czyli są to tak zwani internetowi znajomi. Czasem jednak przychodzi moment, są takie osoby, takie jak ja, które nie mogą się otworzyć do ludzi z własnej rzeczywistości, szkoły i tak dalej, ponieważ tych ludzi nie ma, nie ma ludzi odpowiednich. I czasem po prostu tacy ludzie jak ja znajdują sobie podobnych ludzi w internecie, żeby móc podzielić się własną rzeczywistością, a nie mogą tego zrobić z innymi ludźmi. I pewnie część z oglądających też tak ma, że ma osoby, których nie widziała nigdy na oczy, a czasem takie osoby wiedzą o nas naprawdę sporo. I czasem takie osoby naprawdę potrafią nam niesamowicie pomóc i być naszym niesamowitym wsparciem. Ja miałem tak kiedyś niejednokrotnie. Wiele osób mi pomogło przez internet. Były to osoby naprawdę otwarte, więc może dlatego łatwo było mi wyrażać. Nie każdemu może być łatwo. Inne osoby są zamknięte, znam takie osoby, które boją się o sobie mówić, wtedy ta znajomość, tudzież przyjaźń internetowa nie do końca jest możliwa. Ale czy w ogóle jest możliwa? Przecież możemy natrafić na osoby, które tak naprawdę nas oszukują. Gdybyśmy poznali je w rzeczywistości, okazało się, że nie mają tak dużo zalet. O ile jeszcze przyjaźń można prowadzić w internecie, to raczej miłość jest niemożliwa. Tak naprawdę mogą być sytuacje, że ktoś się kocha w internecie, że ktoś się zakochał przez internet i wtedy, kiedy zaczyna być z osobą w rzeczywistości, w szczególności przebywając z nią codziennie, zaczyna się to wszystko sypać, ponieważ osoby zaczynają siebie nie znosić. No i ta codzienność, właśnie ta rutyna to jest największa bariera, którą trzeba pokonać. I dlatego właśnie rzeczywistość jest o tyle lepsza od internetowych znajomości, ma tą przewagę, że wtedy mamy stuprocentową pewność, że ktoś nas lubi, ponieważ jesteśmy z kimś, ten ktoś akceptuje nasze wady, widzi, jacy jesteśmy tak naprawdę na co dzień, nie musimy niczego udawać. Czy można znaleźć miłość w internecie? Jak najbardziej tak. Internet jest niesamowitym, wspaniałym wynalazkiem. Jest niesamowitą bazą do poszukania osób, które nam odpowiadają, które mają podobne zainteresowania, podobne fale, że nadajecie na tych podobnych falach. Internet jest wspaniałą bazą do szukania ludzi, miłości, przyjaźni, ale trzeba umieć wybierać i trzeba uważać, aby się nie oszukać. Moją inspiracją do nagrania tego filmu był m.in. film, na którym byłem wczoraj w kinie, czyli Planeta Singli. No i czy wam też podobał się film Planeta Singli? Bo ja powiem wam szczerze, idę jeszcze raz w tym miesiącu na ten film do kina, jeszcze raz. Nie żartuję. Pójdę na niego drugi raz. No i oczywiście łapka w górę, jeżeli się podobało. I do zobaczenia w kolejnych moich filmach różnych.
Pozdrawiam wszystkich moich widzów i do zobaczenia, cześć, pa!